Zatrzymaliśmy się na parkingu. Tutaj jest taka wieża. Nie wiem, czy nie można wejść, czy nie. Idziemy dalej. Michalina już kamyczki jak zwykle. Obszar Natura 2000. Pustynia Błędowska. Przed chwilą się dowiedziałem, że tutaj jest punkt widokowy, a tutaj tą ścieżką dochodzi się podobno na Pustynię Błędowską lub do Zielonego Jeziorka, gdzie właśnie idziemy. Tam jest podobno marsz około 15 minut. O. I to jest najfajniejsze jesienią w lesie. Idziemy nad zielony staw. Liście szeleszczą. Kalinka robi liściastego orła. Dawaj, Miśka. Super.
Jeszcze?
Nie, złaź. Zobaczymy. No zejdź. Zobaczymy, co wyszło. No. Tak, jakiś taki artystyczny. Może się udało.
Zobaczcie, takie piękne kolory przy tym słoneczku. Cały czas taką szeroką ścieżką się idzie. I idziemy sami. Zero, zero ludzi.
Ale śmieszne. Śmieszne bardzo. No bardzo, no ale ja jeszcze to... Nie nagrałam tego. Już nagrałam? Nie nagrałam tego. Dawaj jeszcze raz.
Ej, no to
<laughs> Jeszcze raz. Dawaj. Bo nie wiem, czy ja to nagrałam, czy nie.
Aga znalazła następny szlak od jeziorka, skałki nad stawami. Jakieś 150 metrów do górki. Zobaczymy, jakie będą fajne widoczki. To wszyscy sobie dreptamy. O, i dochodzimy do skałek. I tutaj już troszkę pod górkę było. I Haśka trochę zaczęła marudzić, ale o, jest tak. Taki klimat. A tutaj pod spodem widać jeziorko, na którym byliśmy przed sekundą. Wracamy już ze Stawu Zielonego na Pustyni Błędowskiej. Jak najbardziej Staw Zielony polecamy, przyczepiamy się. Tak samo jak punkt widokowy Czubatka na pustyni. Też jest rewelacja. Zapraszamy wszystkich chętnych. Jeszcze słoneczko świeci, więc wymyśliliśmy jeszcze Pustynię Błędowską, Róża Wiatrów. Tutaj się wjeżdża też taką dróżką. Dojechaliśmy Róża Wiatru. Tutaj akurat jest dzisiaj bardzo mało ludzi, więc przyjechaliśmy na ostatni parking, jaki jest możliwy.
Jesteś na miejscu.
I tutaj jest Róża Wiatru. Widzę, że się trochę rozbudowali. Ostatni raz jak byłem, to nie było. Już można kupić jakieś napoje, lody. Tam jest cały widoczek.
O, kupiliśmy taką zapiekankę. Wygląda dosyć solidnie. Pokaż Michalinka goferka. Z bitą śmietaną chciała. Czekamy tylko na opinię, czy dobre, czy nie. Nie wiem, czy słychać, tam nad nami lata samolot i robi różne akrobacje. Jeżeli komuś się przyda informacja, to za zapiekankę klasyczną i za gorfa z bitą śmietaną zapłaciliśmy po 10 zł. No, a dosyć takie solidne, duże, więc cena nie najgorsza. Jeżeli ktoś ma ochotę sobie pochodzić po piasku, to jak najbardziej można. Jest tutaj dużo piachu, więc dzieci, nie krępujcie się, zabierajcie łopatki, grabki. Jedna wielka, duża piaskownica. Akurat nam się trafiło, że już powoli jest zachód słońca, więc pustynia jeszcze dodatkowo dostała uroku. Co się dzieje? <laughs> Co? Pierwsza. Zawsze pierwsza. Jeszcze mały spacerek po zachodzie słońca. Właśnie się śmiejemy, że idealne miejsce dla naszej kotki Mani. Chyba większej kuwety w życiu by nie widziała, to by była mega, mega szczęśliwa. Tutaj już idziemy. Takie na deptaku są fajne ławeczki. Tutaj dzieci mają działo, którym się mogą bawić. A Julian już poleciał na drugie. Tutaj sobie można całą rodziną posiedzieć. Miło spędzić czas. Zobaczcie, za chwilę takie piękne porobione ławeczki, gdzie można posiedzieć.
Julian, siadaj na działo. Idź na działo. O nie, tylko nie w nasz dom, nie celuj. I zobaczcie. Za darmo taka fajna zabawka. Sam za chwilę się pobawię. Strzelaj! Wymierzyłem. Walimy w kibel! Puh.
Czekaj, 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 czekaj.
Na mamę nakieruj, Michalina. Na mamę.
W lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
W drugą stronę, na mamę wykieruj. No. Hamuj, hamuj powoli, hamuj, hamuj. Jeszcze troszkę. Jeszcze trochę, do mamy, nie w tą stronę, w drugą.
Nie, tutaj powinien.
Jeszcze, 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 Michalina, jeszcze, jeszcze. O, tak. Strzelamy, mamy. Dawaj, do tyłu, szybko kręć, Michalina, w drugą stronę. Dawaj, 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 Jurek, do góry, do góry, samolot leci. Dawaj, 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 do góry.
A nie w tą stronę.
Dobrze, walimy samolot. Dobra, Miszka, w drugą stronę teraz, jeszcze w drugą stronę.
Ale
Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, now I do. And I wish that I could build a time machine.